Za mną rzadkość. Trzecia, miejscami druga klasa ziemi na Mazowszu. Prawdziwa rzadkość. Kochani, zapominamy o tym, że na tej glebie, na takim polu, jeżeli chodzi o uprawę, najważniejsze nie są składniki ani też kwasowość. Najważniejsze jest powietrze. Coś, co niszczymy w takich glebach, używając dużego sprzętu. Na hektar wiedzy ja bardzo dużo mówię właśnie o tym, jak wyglądają zalecenia przez cały rok dla gleb słabszych i dla gleb mocniejszych. I to niezależnie jaki gatunek. Dlatego tak wiele nam się nie udaje na przykład w strączkach, bo nie potrafimy tego uprawiać na ziemiach ciężkich. Każdego z Was, kochani, kto ma takie tęgie pola i na przykład kto uprawia soję, kto uprawia bobik, groch, uwaga, a nawet łubin, bo na takich ziemiach siemię nieraz łubin, chociaż to rzadkość, każdego z Was zapraszam do siebie na hektar wiedzy, do aplikacji mobilnej, po to, żeby zobaczył, jak wygląda prawdziwa wiedza i prawdziwe zalecenia, jak nie zepsuć takiego potencjału. A wierzcie mi, przy obecnych zimach, gdzie nie ma już mrozów, gdzie nie ma przemrażania, jeden wjazd naprawiamy czasami kilka lat. I nieprawdą jest, że brony wahadłowe czy wirnikowe, czyli agregaty aktywne są w stanie to naprawić. Pamiętajcie, kochani, o tym. A dla wszystkich, którzy szukają wiedzy w związku związanych z taką glebą, też dla wszystkich Was mówię, widzimy się u mnie na hektar wiedzy. A teraz proszę popatrzcie, w jaki sposób dokładnie możecie przeanalizować, ile składników wprowadzicie do gleby na stanowisko po burakach, zostawiając liście, ile po kukurydzy, zostawiając słomę i jakich składników będzie Wam brakować pod poszczególne uprawy, wykorzystując właśnie do obliczeń.